Cześć, Marlena, portal scigacz.pl. Pozdrawiam Was z pięknego, lazurowego wybrzeża, gdzie testuję Husqvarnę Vitpilen 801. To zupełna nowość, która idealnie uzupełnia lukę, którą miała w ofercie Husqvarna pomiędzy istniejącymi już modelami, a na przykład bardziej zaawansowanymi modelami, które ma KTM, który już kupił Husqvarnę w 2013 roku. Wchodząc na ścieżkę nakedów tej marki, macie do dyspozycji dwie opcje. Svartpilen, który jest stworzony do miejskiej jazdy i przeznaczony również do takich tras, gdzie te drogi są mniej utwardzone, oraz Vitpilen, który jest typowym roadsterem. Uwielbia asfalt i jest przeznaczony do sportowej jazdy poza miastem i bardziej dynamicznej jazdy miejskiej. Zastanawiałam się, od czego zacząć, opisując ten motocykl, bo jego wygląd jest nietuzinkowy, na pewno przyciąga uwagę, ale nie oceniajmy książki po okładce, zobaczmy, co ma w środku. Nowy model Husqvarny ma serce o pojemności 799 cm3 i o mocy 105 koni mechanicznych. Ciekawą informacją jest to, że silnik jest elementem nośnym ramy. Idziemy dalej, czyli do tego, jakie mamy opcje trybów jazdy, a mamy ich aż 4. Pierwsze to jest Street, Sport oraz Rain i na końcu Dynamic, który to jest taką opcją dodatkową. Możecie sobie ją dokupić i otwiera Wam drzwi do ogromnej możliwości konfiguracji, bo możecie tam zmienić na przykład kontrolę trakcji, możecie ją wyłączyć. Macie 5-stopniowy Pięciostopniowy system Anti-Wheelie, 10-stopniowy system poślizgu, system MSR, czyli to jest taki system, który zapobiega blokowaniu się silnika w momencie, kiedy dość gwałtownie zredukujecie prędkość lub szybko będziecie redukować biegi. Ja jeżdżąc dzisiaj nie miałam przygód. Był jeden moment, gdzie ten uślizg złapałam, ale to była moja wina, przyznaję się, bo po prostu za mocno odkręciłam tam, gdzie było jeszcze ślisko i gdzie była woda, ale system w sumie zadziałał, bo pojechałam dalej i nic się nie wydarzyło. Trochę zawiódł mnie tryb road, bo był taki w sumie nijaki. Zawsze w tych motocyklach uważałam, że to jest tryb neutralny, a w tym przypadku jakoś nie mogłam się z nim dogadać, nie mogłam go do końca wyczuć. Tryb rain jest bardzo spokojny. Możecie go użyć właśnie w przypadku deszczu lub dla początkujących. No i tryb sport, który spodobał mi się najbardziej i naprawdę można się nim pobawić. Niestety trybu Dynamic nie miałam okazji testować, pobawić się, bo tak jak Wam już wspominałam, jest tych opcji bardzo dużo i tyle, że podczas w sumie połowy dnia nie da rady tego spróbować wszystkiego na spokojnie, ale to za chwilę Wam opowiem, jak wygląda taki dzień testowy i dlaczego uważam, że to są po prostu pierwsze wrażenia na temat motocykla. W sumie nie wiem, czy możemy to nazwać testem, tylko raczej pierwszymi wrażeniami na temat nowych motocykli. Przejdźmy może do zawieszenia. I byłam tu bardzo ciekawa, jak ono zadziała, bo to jest zawieszenie WP Suspension albo Double P Suspension, jak wolicie. Nigdy nie miałam z nim do czynienia i świetnie się dogadywaliśmy. Nawet trafiałam w studzienki, chociaż nie wszystkie były takie mocno obniżone jak w Polsce, więc to działa. Drogi były w większości równe, więc jedyną okazją do sprawdzenia tego zawieszenia były zakręty, a było ich multum, bo zaczęliśmy dzień od jazdy w górach i tak spędziliśmy W sumie cały dzień, bo jesteśmy w miejscu, gdzie otaczają nas góry i to nie było tak, jak czasami jest na testach, że jedziemy na przykład 60 km autostradą, a dopiero na przykład te 100 idziemy jakimiś krętymi drogami. Tu od razu wbiliśmy się w serię zakrętów. Z przodu mamy widelec upside down, który jest w pełni regulowany. Mamy 5-stopniową regulację i z tego, co mówili inni, ciężcy, o większej wadze motocykliści, to ta regulacja się przydaje. W moim przypadku, przy mojej wadze, zazwyczaj jest ta regulacja zbędna i to w każdym motocyklu, przynajmniej w kwestii jazdy po drodze, a tylko taką mieliśmy tutaj opcję. Z tyłu również mamy regulację napięcia wstępnego sprężyny i z przodu mamy też amortyzator skrętu, który stabilizuje nam to przednie koło. Co jest ważne, a Wam jeszcze tego nie powiedziałam, to zawieszenie tylne jest bezpośrednio połączone z aluminiowym wahaczem. Dzięki temu ten motocykl jest bardzo zwinny, jest taki trochę zbity, dynamiczny i to wszystko razem daje nam takie poczucie bezpieczeństwa, a jednocześnie mamy frajdę z jazdy i tę dawkę adrenaliny, której szukamy. Co do hamowania, ten motocykl hamuje i to bardzo skutecznie, co nie jest dziwne w motocyklu tej klasy. Z przodu mamy dwie tarcze hamulcowe połączone z radialnymi zaciskami marki Husqvarna, a z tyłu mamy jedną tarczę hamulcową z... To teraz powiem Wam, jak wygląda taki dzień. Tutaj było troszeczkę inaczej, bo mieliśmy możliwość pojeżdżenia w dniu przyjazdu do Francji. Oczywiście mój lot był spóźniony, więc miałam 20 minut, czyli czas przejazdu od miejsca odbioru motocykla do hotelu. No ale to zawsze coś. Mam nadzieję, że następnym razem ten samolot się nie spóźni. Kolejny dzień to jest właśnie to, o czym Wam opowiadam, czyli dzień testowy.
Jeździmy zazwyczaj od 8 albo od 9, gdzieś tak do 14, 15, więc cały dzień jazdy i to dość intensywny, bo dzisiaj zrobiliśmy 230 kilometrów tylko w górach. Jak zobaczycie, to były konkretne góry, konkretne zakręty i warto było mieć dobrą zabawę z tym motocyklem, bo to taki fun bike, chyba do tego też został stworzony. Moim takim spostrzeżeniem jest to, że tak poza tym motocyklem, w jaki sposób jeżdżą Francuzi, jak tylko zobaczą motocyklistę, to ustępują z drogi, więc to jest bardzo miłe i myślę, że część polskich kierowców może się od nich tego nauczyć. I tak jak Wam wspominałam, dzień zaczęliśmy od gór, było trochę miasta i ten motocykl też tam spisuje się całkiem nieźle ze względu na to, że jest lekki, zwinny i lepiej się na nim czułam niż na przykład na niektórych motocyklach 125. No to jeszcze opowiem Wam o pozycji na tym motocyklu, bo jest troszeczkę inna niż we wszystkich nakedach, na których jeździłam. Kanapa jest tutaj troszeczkę spłaszczona, dzięki temu łatwiej się na niego wsiada, jak również i porusza na tym motocyklu. Jest ona też dość długa, co zauważyłam dopiero w trakcie jazdy i przy bardzo dynamicznej jeździe musiałam się mocno odsuwać, żeby czuć się pewnie, żeby mieć kontrolę nad tym motocyklem, więc myślę, że też różnicę robi to, że ta kanapa też jest dosyć szeroka i przy moich gabarytach jest to zauważalne. Jestem ciekawa, jak u osób o większych gabarytach by to się sprawdzało, więc albo muszę zacząć jeść więcej pączków, albo się do tego przyzwyczaić, że to tak wygląda. Ogólnie pozycja jest dość komfortowa, dlatego że Husqvarna skupiła się na tym, żeby ta pozycja była dopracowana i to widać, bo nawet mocowanie kierownicy jest regulowane, więc każdy wymagający rider odnajdzie się na tym motocyklu i będzie mógł dostosować zarówno zawieszenie, jak i ustawienie kierownicy.
Ciekawostką jest zbiornik, a raczej osłona tego zbiornika paliwa, która jest idealnie dostosowana do tego tak, żeby siedziało nam się i jechało się nam wygodnie. Zbiornik paliwa ma 14 litrów i przy spalaniu około 4,5 litra na 100 km daje nam 300 km na jednym baku. Podczas takiej dynamicznej jazdy spalił 5,4, więc trochę więcej niż w katalogu, ale myślę, że przez większość czasu aż tak dynamicznie nie będziecie jeździć. I ten zbiornik jest podobno okrągły, nie zaglądałam do środka, ale przez to ta osłona została właśnie tak zbudowana, żeby było nam fajnie i wygodnie. Ten motocykl też wygląda dość topornie. Podejrzewam, że ze względu na ten wydech, który w przypadku nakedów zazwyczaj jest troszeczkę niżej umiejscowiony i ta przestrzeń pomiędzy kołem a wydechem jest większa, więc on przynajmniej moim zdaniem wygląda trochę, jakby był taki bardziej przypakowany. To też na pewno wszystko się łączy ze sobą, bo mamy tu też to szerokie siedzenie i mamy też siedzenie pasażera, ale nie próbowałam, jak ono tutaj się sprawuje. I każdy z tych motocykli ma taki fluo pasek, który dodaje mu takiej zadziorności. Mamy dwie wersje kolorystyczne, srebrny albo fluo. Robiłam ankietę na Instagramie, którą wersję wolicie i wybraliście głównie fluo. Ja bym wybrała srebrny, no ale o gustach się nie dyskutuje. Na pewno fluo wygląda dużo lepiej na zdjęciach. Jest jeszcze jedna rzecz, o której Wam nie powiedziałam, to są koła. Koła mają 17 cali. Ciekawostką jest to, że pierwszy ten przegląd macie po 1000 przejechanych kilometrów, ale następny jest dopiero po 15 tysiącach kilometrów. Podsumowując, chciałam już Wam podsumowywać, ale jeszcze Wam jednej rzeczy nie powiedziałam. Nie powiedziałam Wam jeszcze o tym, co jest najbardziej charakterystyczne dla tego motocykla, czyli z przodu ta lampa, która jest bilet. Co to oznacza? To oznacza, że w jednym module LED mamy światła mijania i drogowe. Dzięki temu ta przestrzeń przed nami, którą my widzimy, jest lepsza i zmniejsza to zużycie energii.
Wokół tego reflektora mamy taki pierścień świetlny, z którego Husqvarna jest bardzo dumna i na pewno sprawia to, że ten motocykl jest wyjątkowy i wiemy, że to akurat jest Husqvarna Vitpilen, a nie żaden jak inny sprzęt. Mamy pięciocalowy wyświetlacz TFT, który faktycznie jest widoczny w pełnym słońcu i z różnych stron i było i wschodzące, zachodzące i zawsze był widoczny. Mamy tutaj wszystkie informacje, które potrzebujemy. Prędkościomierz, obrotomierz, ilość przejechanych kilometrów, temperaturę i możemy się połączyć z tym ekranem przez aplikację i przez Bluetootha. Możecie wtedy odtwarzać muzykę, możecie odbierać połączenia. Ja tego nie praktykuję, uważam to za zbędną funkcję. Jak wyjeżdżam gdzieś motocyklem, to lubię być po prostu z motocyklem. Żeby obsługiwać ten wyświetlacz, z lewej strony macie taki zestaw przycisków. Jest to bardzo intuicyjne, łatwe i możecie tryby jazdy zmieniać w trakcie jazdy. Wystarczy tutaj kliknąć, jest taka strzałka, która oznacza OK, zamknąć przepustnicę i już jesteśmy. Przechodząc jeszcze do lusterek, które są okrągłe i w sumie pasują do całego stylu tego motocykla. Dla mnie są minusem, bo niestety drżą, a przy mojej wadzie wzroku jest to dość istotny element. Jeszcze przejdźmy do świateł, które mamy z tyłu, do kierunkowskazów. One są jakby połączone z całym motocyklem bezszwowo, nie ma tutaj żadnych połączeń, co wygląda fajnie. Nie wiem, czy powiedziałam Wam jeszcze o quick shifterze, pewnie nie, bo zapomniałam przez to wszystko. Quick shifter jest opcjonalny, a skrzynia biegów jest sześciobiegowa i działa bardzo płynnie, nawet jak nie potrafimy się obsługiwać tym quick shifterem, więc daje radę. To teraz pora na to podsumowanie. Husqvarna vitpilen 801 jest moim zdaniem motocyklem wyjątkowym, stworzonym dla bardziej doświadczonych riderów ze względu na to, że jest lekki, dość dynamiczny. Nie każdy początkujący po prostu sobie z nim poradzi, chociaż będzie opcja, która będzie miała 70 kW i to oznacza, że będzie można ją dostosować do kategorii A2. Na pewno jest to też motocykl dla osób, które lubią się wyróżnić na drodze. Myślę, że wiecie, że Duńczycy są znani z hygge, Szwedzi są znani z lagom.
I właśnie tę filozofię równowagi osiągnęli, tworząc ten motocykl, bo mamy tu połączenie bezpieczeństwa i szczęścia, bo wsiadając na ten motocykl możemy go tak skonfigurować, żeby czuć się bezpiecznie, a jednocześnie mamy to szczęście, jak nim jeździmy i mamy dawkę adrenaliny i frajdę z jazdy i o to chyba w tym wszystkim chodzi. Do zobaczenia na następnym teście. Cześć!